Czuwaj druchny i druchowie. Nazywam się Aniela Radecka i jestem instruktorką Wydziału Zagranicznego, głównej kwatery Związku Harcerstwa Polskiego. Przywidruzi, drodzy, mnie się Anastasija. ja jestem członkiem Asocjacji Hadziów Ukrainy z miasta Kijewa. Mamy nadzieję, że nasze nagrania pomogą Wam pełnić służbę na rzecz Ukrainy. Warzywa, owoce i produkty spożywcze. Ziemniaki, kartopla, cebula, cybula, kukurydza, kukurudza, burak. Buriak, czosnek, czosnek, Marchewka. Morkwa. Dynia. Harbus. Sałata. Salat, pomidor, pomidor, bakłażan, bakłażan, ogurek, ogirok, brokuły, brokkoli kapusta, kapusta, papryka, perec jabłko, jabłko, winogrona, winogrona truskawka polunycia cytryna limon gruszka grusza banan banan śliwka sływa pomarańcza apelsyn ananas ananas wiśnia wiśnia brzoskwinia persik, arbuz kawun masło masło jajka jajca, ser syr chleb chleb, mleko moloko mięso miaso ryba ryba Bardzo dziękujemy. Маємо надію, що ці матеріали будуть для вас przydatne. Дуже дякуємо. Маю надію, що ці матеріали вам допоможуть.